No i teraz mamy efekt końcowy, jak już trochę te nasze mebelki przeschły. No wiadomo, jeszcze, jeszcze są mokre częściowo, ale już minęła tam godzinka, dwie godzinki niecałe, także teraz Wam pokażę po takim szybkim, tutaj dobre oświetlenie mamy, widzimy, że, że wygląda już to całkiem dobrze. Po takim szybkim zabiegu. Też za bardzo się tam nad tym nie, nie wysilałem. Tutaj będę musiał jeszcze poprawić, bo tutaj musiało być coś mocno wylane i pod światłem widać, że jeszcze gdzieś tam są jakieś niedociągnięcia. Takie najgorsze momenty, ale ogólnie jest fajnie, czysto. No tak jak mówię, na, na szybko to tylko tak przeleciałem, a, a już efekt zadowalający, także jak poprawię, to na pewno będzie efekt wow. Z takiej perspektywy, jeśli nie ma takiej latarki włączonej, to tego nie widać, ale jak już się tutaj bliżej przyjrzeć, to jeszcze gdzieś coś można, jakieś niedociągnięcia pewnie będą. Tutaj mamy fotel. No, fotele już też wysychają powoli. Ogólnie elegancko, czyściutkie. I drugi fotel. Fajny, czyściutki.
Bona.